Z inicjatywy pana ministra powstają w tej chwili lub powstały lub za chwilę powstaną w każdym mieście wojewódzkim w Polsce punkty informacyjne, bardzo ważne punkty dla wszystkich, którzy przekroczą granicę i będą pojawiali się na terenie Rzeczypospolitej Polskiej.
Pociągi z podjętą obowiązkową rezerwacją miejsc. Wagony numer dziesięć, jedenaście znajdują się na początku składu pociągu. Wagony numer dwanaście, trzynaście znajdują się w środku składu pociągu. Wagon numer czternaście znajduje się na końcu składu pociągu.
W każdym mieście wojewódzkim znajduje się dworzec P K P, takie miejsce, do którego łatwo trafić, więc tutaj będzie możliwe uzyskanie wszelkich informacji
Przesyłki konduktors przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer dwanaście. Planowy odjazd pociągu o godzinie dwunastej piętnaście. Pociąg miejski Bachus do stacji Gdynia Główna przez stacje Laskowice Pomorskie, Tczew, Gdańsk Główny, Gdańsk Wrzeszcz, Sopot.
odnośnie no, dalszych dróg postępowania. Tutaj będą zawsze przebywali pracownicy Kujawsko-Pomorskiego Urzędu Wojewódzkiego i w każdym również innym mieście wojewódzkim.
Stoi na torze jedenastym, przy peronie czwartym.
Koncentrujemy się na Bydgoszczy.
Planowy odjazd pociągu o godzinie dwunastej piętnaście.
Nie wykluczam, że takie punkty jeszcze powstaną. Na ten czas ten punkt jest tutaj wystarczający. Są tutaj pracownicy, którzy mają pełen dostęp do innych służb, w tym do naszego centrum dowodzenia tym kryzysem, który wystąpił.
Pociąg Regio do stacji Piła Główna przez stację Pawłówek, Sierończyk, Nakłoneńka, Wyżyskosie, Białośliwie.
Tu mogą być podejmowane decyzje odnośnie przekazania danej osobie informacji, gdzie może się zgłosić, lub jeżeli nie posiada takich możliwości, będzie również stąd zawieziona do odpowiedniego miejsca, gdzie znajdzie schronienie, gdzie będzie mogła uzyskać pomoc medyczną, oczywiście wyżywienie pełne.
Stoi na torze pierwszym, przy peronie trzecim. Planowy odjazd pociągu o godzinie dwunastej dwadzieścia jeden. Pociąg Regio do stacji Piła Główna przez stację Pawłówek, Sierończyk, Nakłonenka, Wyżyskosie, Białośliwie.
Wszystko to, co w tej chwili, w tym pierwszym momencie dla tych wszystkich ludzi, którzy tutaj zmierzają, jest niezbędne i potrzebne.
Stoi na torze pierwszym, przy peronie trzecim. Planowy odjazd pociągu o godzinie dwunastej.
Kilku dni mam kilkaset maili, kilkaset telefonów z pełnymi ciężarówkami gotowymi do wyjazdu. Czekają tylko na organizację tych rzeczy. W tej chwili nasz konsulat działa w tej formule takiej nadzwyczajnej. Działamy od siódmej do dwudziestej pierwszej i tam zbieramy wszystkie informacje. Ludzie przychodzą z gotówką, z darami. Staramy się ich wszystkich uspokoić, żeby oni myśleli w takich kategoriach, że nam potrzeba racjonalne, rozsądne działanie. Jesteśmy, tak jak pan wojewoda powiedział, w ścisłym kontakcie z samorządami z terenu województwa kujawsko-pomorskiego, samorządem wojewódzkim, samorządami miejskimi, samorządami gminnymi. Ja otrzymuję olbrzymią ilość telefonów, które trzeba opanować i wszystkim trzeba spokojnie tłumaczyć, że tutaj u nas nie ma żadnego zagrożenia, że ta, ten entuzjazm jest potrzebny do tego, żebyśmy działali przez długi czas. I to jest sprawa w tej chwili najważniejsza. W każdym działaniu widzę niezwykły profesjonalizm wszystkich służb, które działają i wspaniałą współpracę. I to jest nam nie, wszystkim niezbędnie potrzebne. Niepotrzebne są jakieś nadzwyczajne emocje, jakieś wiece. Nie, niczego nie naprawimy tym wiecem. Nam potrzebny jest rozum, racjonalizm i ta dobrze zorganizowana struktura, która w tej chwili jest, która wszystkim sobie poradzi. Jak